Którego roku to laboratorium niby pochodzi, przypomnij?
W 89 niby je zamknęli.
Mieli wtedy tak wielkie ekrany?
Wyjazd z terenu, jesteście zamieszani? Zgłoście się do mnie, detektyw Bridget Parasciati, jakoś dojdziemy do porozumienia.
Przepiękne miasto, Harmony.
Powinniśmy się pojawić w równoległej rzeczywistości, czyli na logikę w Nowym Jorku, a nie na jakimś wypizdowiu na końcu stanu.
Wychwytujemy ostatnio zakłócenia na fazie czasu, nie za bardzo wiemy, co się dzieje, pojawiają się przedmioty z przeszłości, z przyszłości, głosy, wszystko się pojawia.
U nas nazywamy to kolizją czasową, jeżeli coś.
To nie będzie śmierć, to będzie, jak to nazywają, kolizja czasu.
Gość jest chorym, pojebanym naukowcem.
Jest obława, będą się tu kręcić teraz parę godzin. No to kosmiczne zasady prawa, widziałem w Star Treku kiedyś. Nie możemy stąd wychodzić. Słuchaj mnie, Aru, musisz mi wszystko dokładnie wytłumaczyć, gdzie byłaś i co widziałaś. I to z dokładnością co do sekundy.
Był koloru taki duchowaty trochę, taki błękitno może zielony, coś takiego.
A otoczenie? Jak wyglądało otoczenie?
Taka niekończąca się przestrzeń. Wrzucił mnie do jakiejś klatki i nagle pojawił się jakiś ogień wokół mnie.
Gość ewidentnie nie jest po naszej stronie.
Mój świat się buduje. Buduje się! Potrzebuję więcej energii. Potrzebuję znaleźć tych posłańców.
Kurwa, nie otwiera się!
Wierzysz w to, co mówię i starasz się udowodnić, że to nieprawda?
Przyjaciół nie porzuca.
Tej wojny nie wygracie, twój przyjaciel jest prawie zabity. Zabierzcie swoje fizyczne dusze daleko stąd. W mym miejscu czeka na mnie zagłada.